Tylko jest taki problem, Mordini.
Jaki? Nie mam oponenta.
Tam jeszcze nie ma półfinału.
Słucham?
Tam jeszcze nie ma półfinału.
Tam jeszcze nie ma półfinału?
No.
I my teraz mamy czekać godzinę na nasz mecz? Kurwa!
<laughs> Aż ci coś się przewróciło tam.
No. Wylałem sobie właśnie wodę na klawiaturę i na wszystko. Idziesz z tego. No to dobrze, mam godzinę czasu, bo zaraz mi wszystko będzie płynąć. Idę po ręczniki. To jest hit. Mhm.
Chodź, papi!
Miniowa, Boże święty. To za ghoster pieprzony, no.
No ale teraz widać tą różnicę, nie?
Z czym?
No w skillu, nie?
No wiesz, nie wiem.
Się zamykam w krypcie, obżeram, ćpię i kisnę. Zwiedzam zdalnie Sydney, siedząc w wannie z Kindlem. Skręcam trawkę w Rizle, zamawiam także pizzę. Chcę wesprzeć gastrobiznes, ale mam mroczną wizję. I w kółko o tym myślę, że ktoś na nią kichnie.
Za sekundę jestem.
Kawa, cola, Kinder, browar, towar.
B nie macie jak coś. Może piwnią do B pójdziemy razem, chodźcie.
Możemy, możemy, jak najbardziej.
No dam zakonek jeszcze, żeby się bali. No przecież tak, bo przecież nie chciałem tam skoczyć, bo bałem się, że tam jest koleś. No przecież kurde. Specjalnie spadłem.
Zaś plecy, tak. No generalnie fajnie
Co ty
Nie mam
jakbyście weszli.
Ja mam palaka na auto, ja spal auto, tego typa.
palaka, nie mam palaka.
Zablokowałem się, zajebiście. Nie no, kurwa mać, no nie chcę się grać to.
Ale żeś pojechał.
No nie, no zablokowałem się, zobacz jak stanął ten track, no dobra, ja wychodzę z tego Warzona, wiesz? Nie chcę mi się już. Nie, to nie jest, nie, to nie na moją psychę.
Da.
Nie chce mi się. No, nie, nie ma co sobie niszczyć psychy.
Będziesz grał w Wowika?
Inferno czy Overpass? Tego Overpassa wczoraj nieźle graliśmy, mi się wydaje. Piotrze, jak oceniasz? Mhm. W sensie też tak uważam, aczkolwiek. Aha. No, dobra, dobra. Okej, no to zagramy Overpassa. Masz rację, no. Tak to właśnie wygląda.
Walka się... Co?
Co? Co?
Co to było, ty?
Kogoś ten noktowizor odpala? Co to ma być?
Co jest? <laughs>
Co to jest w ogóle?
O co chodzi?
Co to?
A nie wiem. To nowy?
To przed nami był. Przy sklepie.
No gdzie ty pojechałeś?
No.
No nie ma HP.
Ale mówię, że przy sklepie jest.
No nie, no ale przecież wiedziałeś, że do nas strzelał ten typ. Przecież on był przed tobą w ogóle, on był...
No to ja go nie zauważyłem.
Ja pierdolę.
Zrzut.
No nie, popsułem, helki nie mam.
Ale ja mam tam.
Ty masz helkę, tak?
A.
Kurde, na mnie typo, na mnie typo. Aj, przelecisz go?
Kurde, nie dam rady go zabić, nie. O.
Kurde, no ale unlucky.
On go zabił.
O Jezus, najgorzej.
Zbieram kasę.
No to gitara.
Są drzwi też tutaj.
Kurde, popsułem to, wiesz? Drzwi masz? Oni o tym wiedzą? No to masz helkę w sumie. Wiedzą, że... Gdzie masz te drzwi?
Skopałem! Czekaj. Tu jest chłop.
Ty poza nami.
Dobra, lecę na górę. Wyskoczyłeś za nim, tak?
Ty. Ty. To są drzwi, to są drzwi.
Ale jest taki ping, że to jest...
<laughs> Ej, weź drzwi? Weź drzwi?
Możesz spróbować.
Aha, to już tak nie żyjesz.